Cześć, dziś Wam pokażę mojego nowego konia Schleich, który kupiłam w sumie przed chwilą. Znaczy, kupiłam go dzisiaj, ale no dzisiaj go kupiłam w Mińsku. No i wam pokażę z 2015 roku. To jest konik Beskid Curly. Jest śliczny, bardzo mi się podoba. Co prawda na początku mi się on tak średnio podobał, no ale tak ogólnie jest ładny. Tylko trochę ma dziwnie ustawioną tą nogę, ale to troszkę gorzej podpiera, takie o tak. Trochę takie dziwnie to ma. Trochę. Tą drugą też. Ale ładnie wygląda. Ma tak trzy. No jest ładny. Jest taki śmieszny z Beskid Curly, jest taki właśnie curlylowaty. Jak ja to mówię, na sierści. Ma taki ogonek ładny. Właśnie też ma taki jak sierść. Bardzo podobny. Grzywka. Ten pyszczek ma taki słodki. Dobra. Śliczny jest. Oczki takie normalne, takie czarne. No. Ładne. Polecam jego zakup. Możecie mi dawać nazwy dla niego. Właśnie dla niego nie mam jeszcze takiej nazwy. Myślałam nad Nesty, ale nie wiem. Musi być jakiś... I to jest klacz. Żeby nie było, że nie powiedziałam, że to jest klacz. No właśnie nie wiem, jakie imię dla niej wybrać. Możecie mi pisać w komentarzach. No i proszę o jakieś takie propozycje, czego chcecie najwięcej. Czy chcecie bardziej filmiki ze Schleichami, czy bardziej ze Star Stable, czy jakieś, nie wiem, poradniki ze Star Stable, czy co tam chcecie. Czy może jakieś wyzwania albo coś. Macie jakieś wyzwania, to możecie mi jakieś tam pisać. No. No jeszcze raz go pokażę z tej strony. Z tej. No. No i właśnie jak mówię, piszcie mi, co tam chcecie, żebym to nagrywała. No to cześć.